Najgorsza w byciu przykutym do wózka nie jest sama niemoc. Nie to, że nie możesz pobiec, kiedy pada deszcz, albo że musisz prosić o szklankę wody. Najgorsza jest cisza, którą ludzie wokół ciebie wypełniają kłamstwami. Myślą, że skoro nogi ci nie działają, to mózg też przestał, że stałeś się meblem. Piotr siedział w swoim luksusowym salonie, patrząc na ogród, który sam zaprojektował. Był architektem. Kiedyś budował wieżowce, teraz jego świat skurczył się do 4 kółek i windy w korytarzu. Od wypadku minęło 6 miesięcy. 6 miesięcy piekła, w którym jedynym ukojeniem miała być miłość jego żony, Laury, i wsparcie jedynego brata, Marka. Tak przynajmniej myślał na początku. Dźwięk szpilek na marmurowej posadzce wyrwał go z zamyślenia. Laura pachniała tymi drogimi perfumami, które kupił jej na ostatnią rocznicę. Cześć, kochanie, powiedziała, całując go w czoło. Pocałunek był zimny, mechaniczny, jak pieczątka na dokumencie. Marek przyszedł. Będziemy w gabinecie, musimy omówić finanse firmy, wiesz, że beze mnie wszystko by tam runęło. Piotr nie odpowiedział. Z trudem skinął głową, grał swoją rolę. Rolę otępiałego, złamanego człowieka, którego faszerują lekami przeciwbólowymi. Laura wyszła, nie zamykając drzwi do końca. Myślała, że on i tak nie ruszy się z miejsca. Chwilę później usłyszał głos Marka. Jak on dzisiaj? Zapytał brat. Głos miał niski, pewny siebie, głos kogoś, kto już czuje się panem na włościach. Jak warzywo, zaśmiała się Laura. Ten śmiech kiedyś Piotr go kochał. Teraz brzmiał jak zgrzyt noża po szkle. Gapi się w okno od 3 godzin. Lekarz mówi, że depresja postępuje. To idealnie. Idealnie, powtórzył Marek. Podpisał pełnomocnictwa? Jeszcze nie, ale jutro ma urodziny. Podsunę mu to po torcie. Powie się, że to kartka z życzeniami od pracowników. On nawet nie czyta tego, co mu daje. Ufa mi, idiota. Piotr zacisnął dłonie na poręczach wózka tak mocno, że zbielały mu kłykcie. Serce waliło mu jak młotem, ale twarz pozostała maską obojętności. A co z nami? Zapytał Marek, a potem nastała cisza. Cisza przerwana odgłosem pocałunku. Długiego, namiętnego, bezwstydnego pocałunku. Tuż za ścianą, 2 metry od człowieka, którego oboje zdradzali. Jeszcze miesiąc, kochanie, szepnęła Laura. Jej głos drżał z podniecenia. Przejmiemy firmę, sprzedamy ten dom, a Piotra umieścimy w spokojnej przystani. To dobry ośrodek, będzie miał tam opiekę do końca swoich dni. A my w końcu będziemy wolni i bogaci. Piotr zamknął oczy. Czuł, jak po policzku spływa mu jedna gorzka łza, ale w środku coś w nim pękło. Ból w nogach, który czuł od tygodni, nagle stał się ostry, wyraźny. To nie był ból umierania. To był ból powrotu do życia. Spokojna przystań, pomyślał Piotr. Niedoczekanie wasze. Laura i Marek mieli doskonały plan, ale każdy plan ma słaby punkt. Ich słabym punktem była arogancja. Byli tak pewni, że Piotr jest bezwolną kukłą, że przestali zwracać uwagę na detale. Nie zauważyli, że z szafki w kuchni znika więcej białka. Nie zauważyli, że Piotr sypia w ciągu dnia coraz więcej, by mieć siłę w nocy. I przede wszystkim nie wiedzieli o starej siłowni w piwnicy, do której klucz Piotr trzymał ukryty pod materacem. Gdy zegar w salonie wybijał 2:00 w nocy, a z sypialni na górze dobiegały odgłosy ich Wspólnego świętowania. Piotr zaczynał swoją własną wojnę. Zsuwał się z wózka na podłogę. To był najtrudniejszy moment. Ból przeszywał kręgosłup, jakby ktoś wbijał w niego rozżarzone igły. Czołgał się do windy towarowej, którą kiedyś zamontowano dla służby. Zjeżdżał do piwnicy. Tam, w ciemności rozświetlanej tylko jedną żarówką, zaczynał się cud. Pierwszy tydzień był koszmarem. Nie mógł nawet poruszyć palcem u stopy. Leżał na macie i krzyczał w poduszkę z bezsilności. Ale nienawiść? Nienawiść jest potężnym paliwem. Za każdym razem, gdy chciał się poddać, widział przed oczami twarz Marka śmiejącego się w gabinecie. Widział Laurę podpisującą dokumenty przejęcia firmy. To dawało mu siłę. W trzecim tygodniu duży palec u lewej nogi drgnął. Piotr rozpłakał się. Nie ze smutku, ale ze szczęścia. To był znak. Połączenie wróciło, zaczął ćwiczyć jak opętany. Poręcze równoległe, które kiedyś służyły mu do kalisteniki, teraz stały się narzędziem tortur i zbawienia. Podciągał się, zmuszając martwe mięśnie nóg do reakcji. Każdej nocy pocił się, klął i walczył o każdy milimetr ruchu. Pewnej nocy, tydzień przed urodzinami, stało się to. Piotr chwycił się drabinki przyściennej, wziął głęboki oddech. Wstań, warknął do siebie. Wstań do cholery albo pozwól im wygrać. Napiął mięśnie ud. Drżały jak w febrze. Pot zalewał mu oczy, ale powoli, centymetr po centymetrze, jego ciało uniosło się z maty. Kolana, które miały już nigdy go nie utrzymać, zablokowały się w wyproście. Stał. Chwiał się, dyszał jak parowóz, ale stał. O własnych siłach, bez wózka, bez niczyjej pomocy. Spojrzał w lustro na ścianie, zobaczył w nim człowieka, którego nie widział od wypadku. Zobaczył Piotra, architekta, męża, wojownika. W jego oczach nie było już litości. Był chłód. Jesteście skończeni, szepnął do pustej sali. Wrócił na wózek nad ranem, tuż przed tym jak Laura zeszła na dół po szklankę wody. Gdy weszła do salonu, Piotr siedział tam, gdzie zawsze, z głową opartą o pierś, udając głęboki, lekowy sen. Biedactwo, mruknęła Laura, mijając go. Już niedługo przestaniesz się męczyć. Piotr uśmiechnął się w duchu. O tak, kochanie, już niedługo. Dzień 40. urodzin Piotra był słoneczny, jakby natura kpiła z dramatu, który miał się rozegrać. Ogród willi wypełnił się gośćmi. Byli tu wszyscy, wspólnicy z firmy, dawni przyjaciele, lokalna elita. Wszyscy przyszli zobaczyć upadek giganta. Szeptali między sobą, sącząc drogiego szampana i rzucali litościwe spojrzenia w stronę wózka inwalidzkiego zaparkowanego przy głównym stole. Piotr siedział w swoim najlepszym garniturze, który teraz wisiał na nim trochę luźniej. Laura zadbała o każdy detal. Grała rolę idealnej, cierpiącej żony z oscarową precyzją. Gładziła Piotra po dłoni, poprawiała mu koc na nogach, uśmiechała się smutno do kamerzysty, który kręcił pamiątkowy film. Marek stał tuż za nią niczym cień.
Jego ręka przypadkiem muskała talię Laury częściej niż wypadało szwagrowi. Proszę o uwagę! Głos Laury rozniósł się po ogrodzie przez głośniki. Muzyka ucichła. Laura stanęła na środku małego podestu. Wyglądała olśniewająco w czerwonej sukni, która krzyczała władza. Dziękuję, że jesteście tu z nami. Zaczęła, a jej głos łamał się w wyreżyserowanym wzruszeniu. To trudny dzień. Piotr, mój kochany Piotr, kończy dziś 40 lat. Kiedyś marzyliśmy, że ten dzień spędzimy tańcząc do rana. Niestety los miał inne plany. Wyjęła chusteczkę i otarła suche oko. Goście pokiwali głowami ze współczuciem. Stan Piotra jest skomplikowany. Lekarze mówią, że potrzebuje specjalistycznej opieki, której ja, mimo całej mojej miłości, nie jestem w stanie mu zapewnić w domu. Dlatego podjęliśmy z Markiem trudną decyzję o przeniesieniu go do kliniki Spokojna Przystań. Szmer przeszedł po tłumie. To dla jego dobra, wtrącił Marek, podchodząc do niej. Wyjął z teczki plik dokumentów. A żeby firma, którą Piotr budował całe życie, nie upadła pod jego nieobecność, przejmiemy z Laurą zarząd. Piotrze, zwrócił się do brata, kładąc mu na kolanach długopis. Podpisz to, to tylko formalność. Dla twojego dobra. Piotr patrzył na dokumenty. Zrzeczenie się praw. Ubezwłasnowolnienie. Litery tańczyły mu przed oczami. Wszyscy patrzyli na niego. Czekali na drżącą rękę, która postawi koślawy krzyżyk i zakończy jego życie jako wolnego człowieka. Piotr powoli podniósł głowę, jego wzrok, do tej pory mętny, nagle stał się ostry jak brzytwa. Spojrzał prosto w oczy Marka. Dla mojego dobra? Zapytał głośno i wyraźnie. Cisza, która zapadła w ogrodzie, była absolutna. Czy dla waszego konta bankowego? Laura upuściła mikrofon. Pisk sprzężenia zwrotnego przeszył powietrze, ale nikt nawet nie drgnął. Wszyscy patrzyli na Piotra. Ty mówisz? Wydukał Marek, cofając się o krok. Piotr nie odpowiedział. Złapał obiema rękami za krawędź stołu. Napiął mięśnie, które katował w piwnicy przez ostatnie tygodnie. Powoli, majestatycznie zaczął się podnosić. Wózek inwalidzki odjechał do tyłu, przewracając się z hukiem na trawę. Piotr stał. Wyprostowany, wysoki, potężny. Goście wstrzymali oddech. Niektórzy wstali z krzeseł w niedowierzaniu. Laura była biała jak ściana. Nie tylko mówię, bracie, powiedział Piotr, a jego głos był zimny i twardy jak stal. Ja też chodzę i słyszę. Słyszałem każde słowo, każdy szept i każdy wasz plan, kiedy myśleliście, że jestem tylko meblem. Zrobił krok w ich stronę. Marek potknął się o własne nogi i upadł na podest. Piotrze, to nie tak, zaczęła Laura, próbując złapać go za rękę. Piotr strzepnął jej dłoń z obrzydzeniem. Nie dotykaj mnie. Wyjął z kieszeni mały pilot i nacisnął guzik. Na wielkim ekranie za jego plecami, gdzie miały być wyświetlane zdjęcia z dzieciństwa, pojawił się film. Jakość była doskonała. Sypialnia Piotra, Laura i Marek w łóżku, śmiejący się, liczący pieniądze Piotra i planujący, jak szybko go zneutralizować. Ich słowa niosły się echem po całym ogrodzie, obnażając ich podłość przed każdym, kogo znali. Ochrona, jak krzyknął Piotr. Dwóch potężnych ochroniarzy pojawiło się błyskawicznie. Byli lojalni wobec niego, nie jego żony. Wyprowadzić ich, rozkazał Piotr, wskazując na drżącą parę. Nie mają prawa zabrać stąd niczego, ani ubrań, ani samochodów, ani grosza.
Przyszliście tu z niczym i z niczym wyjdziecie. Piotrze, błagam, krzyczała Laura, gdy ochroniarz wlókł ją w stronę bramy. Kocham cię, to był błąd. Błędem było to, że wam ufałem, odparł Piotr, odwracając się do nich plecami. A teraz wynoście się z mojego domu. Gdy brama zamknęła się za zdrajcami, w ogrodzie rozległy się brawa. Nieśmiałe na początku, potem coraz głośniejsze. Piotr stał dumnie, czując słońce na twarzy. Był sam, ale po raz pierwszy od dawna czuł się naprawdę wolny. Wiedział, że rehabilitacja jego nóg się skończyła. Teraz zaczynała się rehabilitacja jego życia. Piotr udowodnił, że największa siła nie tkwi w mięśniach, ale w woli walki, a zdrada, choć boli, potrafi być najlepszą motywacją do zmiany. Dali mu wyrok, a on zamienił go w zwycięstwo. Jeśli ta historia dała wam satysfakcję i lubicie patrzeć, jak sprawiedliwość zwycięża, zostawcie łapkę w górę i kliknijcie przycisk SUBSKRYBUJ. Tworzymy tu społeczność ludzi, którzy wierzą w karmę. Dajcie też znać w komentarzu, czy wybaczylibyście bratu taką zdradę, czy zrobilibyście to samo co Piotr. Czekam na wasze opinie. Do usłyszenia w kolejnej historii.